Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie. Wybaczcie mi moje zamaskowanie, jest dzisiaj trochę chłodnawo i tak jest przyjemniej, więc dzisiejszego filmika zrobimy w lekkim zamaskowaniu. Musicie to przeżyć. Mam dzisiaj taki luźniejszy dzień i wybyłem z domku sobie w poszukiwaniu dzikiej róży na nowy nastaw, plus jakichś fajnych elementów na nowe blaty. E, ale to mniejsza o to i stwierdziłem, że nagram Wam filmik, kolejny filmik z naszej serii o motywacji, takiej jakby gitarowej, o tym, żeby Was ruszyć do tego, żebyście dalej działali, żebyście ćwiczyli. Drogie dzieciaczki, e, sprawa jest dość prosta. Jeśli nie ćwiczycie, no to nic z tego nie będzie. Samo to nie przyjdzie. Nawet jeśli macie nauczyciela, to nauczyciel Was tylko uczy tego, co macie zrobić, a całą robotę robicie wy, czyli wszystkie ćwiczenia wy musicie zrobić. I ja zawsze każdemu polecam, żeby spędził tak minimum ze dwadzieścia pięć minut codziennie, ponieważ w skali tygodnia daje nam to trzy godziny. trzy godziny w skali tygodnia to myślę, że już jest dość trochę. E, wiadomo, każdy ma swoje zajęcia i tak dalej. Nie każę wam, żebyście siedzieli, nie wiem, po sześć siedem godzin z instrumentem, tylko dwadzieścia pięć minut. Zróbmy taki mały eksperyment. Weźcie sobie jakiś okres czasu, nie wiem, tydzień, dwa, miesiąc, dłużej, ile każdy może, e, wygospodarujcie sobie codziennie te dwadzieścia pięć minut. Tylko takie, żebyście po prostu mieli stricte z instrumentem. Poświęćcie ten czas na to, żeby ćwiczyć rzeczy, które sprawiają wam problem. Nie wiem, mogą to być akordy, mogą to być riffy, mogą to być całe utwory. Spróbujcie nagrać na samym początku, przed tym całym eksperymentem, siebie, jak gracie dany utwór, jak gracie coś, co wam sprawia problem i na przykład po tym okresie, tam właśnie tygodnia, dwóch i tak dalej, gdy codziennie spędzacie po te dwadzieścia pięć minut minimum z instrumentem, nagrajcie siebie znowu, grając to lub coś tam właśnie w tym stylu, o co wam chodziło, i sprawdźcie, jaki jest progres. Zobaczycie, że już po pewnym czasie, nie potrzeba dużo czasu, ee, a nasze ręce, nasze granie poprawi się niesamowicie. Pięknisiowaty poranek. No, drogie dzieciaczki, e, zawsze będę powtarzał, że z graniem na gitarze jest jak, e, trochę jak z jazdą na rowerze, czyli jeśli się już nauczymy czegoś, no to to już z nami zostanie i to już będziemy mieli te podstawy i już będzie, nawet jeśli przestaniemy grać na jakiś czas, to ten skill wiadomo nam gdzieś spadnie, ale łatwiej nam będzie i tak wrócić do tego poziomu, o który nam chodzi. E, I tutaj moje zadanko dla was oczywiście. Wygospodarujcie taki czas. Mówię wam, tydzień, dwa, nie musi być nie wiadomo ile, ale zróbcie ten czas, poświęćcie minimum te dwadzieścia pięć minut codziennie. E, zapiszcie sobie w własnym kalendarzyku, żeby taki czas znaleźć. Nawet jeśli niedużo się rozwiniecie gitarowo, zobaczycie też, jak to też wpłynie na was. Że taki czas dla was, dla instrumentu, e, może jeśli gubicie tą pasję, bo też może być to spowodowane tym, że jeśli nie macie motywacji do grania, że po prostu gubicie tą pasję. Może od nowa odkryjecie instrument, może po prostu odpoczniecie, może wam po prostu brakuje tego czasu. Ja wiem, teraz jest czas szalony, e, znowu obostrzenia wracają i tak dalej.
E, w szkołach są nie wiadomo ile sprawdzianów robią, bo gadam z dzieciakami, to mi wszyscy narzekają, że strasznie dużo sprawdzianów mają, bo teraz każdy chce nadrobić oceny. W pracy wszyscy szaleją, bo pracodawcy są wściekli, bo wirus u-, utrudnia wszystkim e, działanie. Zresztą nasza firma też strasznie dostaje e, po tyłku przez tego wirusa i obostrzenia. E, I każdy ogólnie jest zestresowany. I przy okazji, jeśli właśnie znajdziecie takie dwadzieścia pięć minut czasu, nie zbawi was to, a poćwiczycie, nauczycie się może czegoś nowego, odpoczniecie, odkryjecie znowu instrument na nowo, więc co wam szkodzi? Z ćwiczeniami ogólnie jest taki problem, że nie tylko jak chodzi o instrumenty, w ogóle jak chodzi o wszystko, że e, na początku jest to dla nas nowe doświadczenie. Ćwiczymy sobie, tak jak w przypadku gitary, palce nas bolą i tak dalej, nie przeszkadza nam to, e, ponieważ jest to nowe doświadczenie. Mamy nowe, e, nową rzecz się uczymy i jest to mega fajne, ale z czasem jednak wchodzimy w tą szarą rutynę, w tą szarą codzienność, gdy to się staje już troszeczkę mniej interesujące jak na początku i wtedy ten poziom naszej motywacji jednak spada. Grzybów nie ma. Może to troszkę brutalnie zabrzmi, ale jesteśmy nauczeni takiego bawienia się trochę ze sobą. A, bo nie, bo mnie paluszki bolą. A, bo nie, bo coś tam, coś tam, coś tam. No, jak długo się tak będziemy ze sobą bawić, no to nic z tego za bardzo nie będzie. E, tak możemy w wieczność, w nieskończoność sobie mówić, że o, bo to, bo tamto, o la Boga, ale mnie tutaj boli, o ja nie mogę, ale tu jest ciężki akord, ja nie dam rady tego F-u, ja nie dam rady tamtego, siamtego i tak dalej. No, im dłużej będziemy tak robić, tym bardziej sobie obrzydzimy ten instrument, tym bardziej e, oddalimy sobie to nasze granie e, i w sumie w ostateczności i tak tym instrumentem ciśniemy w kąt. E, nie możemy sobie obrzydzać instrumentu, nie możemy sobie sami jeszcze właśnie mówić, to jest i tak jest, nie jest aż takie proste. E, I tak musimy spędzić właśnie ten czas z instrumentem, a jeśli właśnie sami sobie go jeszcze będziemy tak właśnie dodatkowo dowalać, no to nic z tego nie będzie. I tu kłania się nam najprostsza filozofia, czyli bez pracy nie ma nic, czyli najprostsza matematyka, ilość włożonego czasu równa się efekty, jakie z tego wyciągniemy. Oczywiście też nie jest zawsze, ponieważ niestety tu też wchodzi coś takiego jak talent, nie wiem, predyspozycje jakieś tam i tak dalej, ale jednak e, wszyscy, którzy kiedyś grali na instrumencie lub cokolwiek robili, jednak powiedzą, że ten tak zwany talent i tak dalej, to jest tam jakaś tam mała część, więcej z tego to jest jednak poświęcony czas. Musimy jednak go znaleźć dla tego instrumentu i musimy się nauczyć cieszyć tym czasem. Musimy się nauczyć, że ten czas, który mamy właśnie dla tego instrumentu, żeby nam nic go nie zakłócało, żebyśmy my odczuwali przyjemność z samego właśnie tego, że ćwiczymy, samego tego właśnie kontaktu z instrumentem, że się rozwijamy, że idziemy gdzieś tam do przodu. Krowo, a ty co powiesz nam? Powiesz nam coś ciekawego do wywiadu, czy nie powiesz?
No widzicie, krowa wam mówi. Grajcie na gitarze. Yy, idę jeść trawę, a wy grajcie. Yy, łocie, cuci, huci, bo nie będą grali. Yy. Ostatnio w ogóle zauważyłem ciekawą rzecz. Eee, gdzieś tam czytałem jakieś badania, nie pamiętam gdzie to było. Eee, nie pamiętam też liczby dokładnie, ale to było siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent, coś takiego. Młodych ludzi eee, w dzisiejszych czasach już nie marzy o tym, żeby zostać właśnie gitarzystami, nie wiem, strażakami, choćby policjantami i tak dalej, te wszystkie zawody, które tam się w dzieciństwie mówią, tylko większość trąbi jak jeden mąż, że chce zostać youtuberami. I wszyscy oczywiście będą grali w gry i będzie fajnie. Eee, nie mówię, że to jest coś złego, bo zresztą spotykamy się na YouTubie. Eee, tylko tak ze socjologicznego punktu widzenia eee, chodzi bardziej o to, że nie to, że to jest fajne, bo to jest fajne, eee, tylko chodzi o to, że ludzie nie mają motywacji, znaczy młodzi ludzie już są zaszczepieni czymś takim, że nie mają motywacji do działania, że ta praca kojarzy im się z tym, że po prostu nie muszą nic robić, siedzą sobie, nagrywają filmiki, grają w gry, jest fajnie i dostają za to siano. Pokazuje nam to, że wszystko, co e, wymaga poświęcenia czasu, jakiejś tam pracy, poświęcenia czegoś dla czegoś, e, jest traktowane jako B F U i w ogóle nie, ja muszę mieć wszystko od razu, już chlas, chlas, chlas i to muszę umieć, to muszę wiedzieć, to muszę mieć. E, a niestety w przypadku instrumentów no tak to nie działa, nie? I musicie e, jednak sami też czasem właśnie się nakręcać, sami jednak musicie się napędzać. Jeśli na przykład nie macie ochoty grać, sami musicie też siadnąć, sami musicie też pomyśleć, sami musicie sobie ten instrument przypomnieć, nikt za was tego nie zrobi. Więc jednak musicie docenić coś takiego jak e, praca. <laughs> Wszystko, co się gdzieś tam osiąga, czy to jest właśnie gitara, czy to jest cokolwiek, e, jednak osiąga się jakimś tam stopniem wkładu pracy, który w to włożymy. E, I też może być za chwilę taki problem, że teraz nie poświęcicie tego czasu, za chwilę obudzicie się za parę lat. A mogłem się teraz uczyć, bo nie wiem, miałem właśnie ten, tą przerwę teraz z okazji tego właśnie koronawirusa e, i siedziałem w domu i mogłem na przykład wtedy poćwiczyć i się czegoś nauczyć. Później na przykład za tam piętnaście lat, a mam rodzinę, mam dzieci, nie mogę teraz, bo coś tam, coś tam, coś tam. A mogłem wtedy. Później, nie wiem, mając pięćdziesiąt lat, a Jezus, mam tyle pracy, kredyty jeszcze cały czas płacę, tutaj wnuki się ten i nie wiadomo co. I miałem czas kiedyś, mogłem grać, teraz nie dam rady. Później, a jestem na emeryturze, Jezus, bolą mnie palce, kiedyś to byłoby fajnie, bym se grał i byłoby fajnie. Później umrzecie i będziecie se mówić, a już umarłem, już nie dam rady. I co? I będzie lipa. Mówiąc krótko, nie ma, że boli. Lecimy z tematem. Eee, nikt za nas roboty nie zrobi. Eee, chcemy coś ogarnąć, chcemy coś nauczyć się, no to siadamy. Im wcześniej to zrobimy, tym lepiej. Eee, tyle. Tak w sumie na szybkości ten odcinek mogłem tak powiedzieć.
Odsuńmy gębę, bo jest cieplej. No, drogie dzieciaczki, mam nadzieję, że odcinek wam się do czegoś przyda, że was zmotywuje do działania i ćwiczenia. Dzisiaj tak właśnie było luźno, na spokojnie, ale pamiętajcie jednak, że e, ćwiczenia i w ogóle praca, którą wkładacie w instrument, to jest naprawdę fajna rzecz, która może zaprocentować, o, ciernie, e, która może zaprocentować w przyszłości tym, że będziecie sobie fajnie grali. E, może z tego wyjść coś więcej. E, dlatego naprawdę, jeśli was to interesuje, spędźcie trochę czasu. Znajdźcie tą chwilę na, na, na ćwiczenia e, i będzie fajnie. Tada! Miłego dnia wam życzę. Pa! By the way, nie znalazłem tej dzikiej róży na nastaw nowy. Trzeba poszukać nowego miejsca. No i drogie dzieciaczki, jeszcze jedno. Pod spodem oczywiście, jak zawsze, macie parę linków do jakichś tam ciekawych filmików z YouTube'a, żeby cały czas ta nasza motywacja nam nie spadała. I co? I miłego dnia życzę. Pa, jeszcze raz. Szkoda, że nie mam jakiegoś fajnego obiektywu. Chyba będę musiał sobie kupić jakiś fajniejszy, bo tu jest tak ładnie. Tam jest Babia Góra. Śnieg jest, jest fajnie. Muszę wam chyba zainwestować w taki jakiś lepszy, bo tak bym wam pokazywał, jak tu jest pięknie, kielo cud.